No, jestem Mysza, to jest kolejny odcinek z Face Huntera. I oczywiście lecimy do gierki, od razu wyszukiwanie gracza, bo i po co tracić czas. Zobaczę jeszcze, czy mi się Innkeeper załaduje, ale myślę, że tak. Cinka lekka. No cóż, sprzęt, na którym nagrywam, nie jest na pewno najlepszy. Przydałoby się wymienić w najbliższym czasie. No ale zawsze trzyma kasa. No dobra, rozpoczynamy piersi.
Rexar kontra Garrosh!
Nie mamy jedynki, a to jest złe. Gramy z Garroszem.
Zwycięstwo albo śmierć!
No to tak, wielką ropuchę zostawię, a to out, szukamy jedynki, żeby wyrządzić od razu presję na stole.
Niech rozpoczną się łowy!
No niestety niczego nie ma. I to jest problem duży. Dobra, koniec tury. Jeżeli teraz wleci z coina w Warfire X, to będzie duży problem. Na szczęście to się nie stało, więc zagrywamy miłą babunię.
Wielkie zęby.
Dlatego, że jest trudna do usunięcia, bo po usunięciu tej miłej babuni wyskakuje kreatura 3-2, która jest nawet gorsza. I teraz pomyślmy, on ma 4 many, może być coin, Hull plus Shield Slam. Wtedy zostaje nam 2-1, a w następnej zagrywamy znowu dwie jedynki, może być.
Bez obaw, słonka, kawaleria przybywa!
Więc lecimy do przodu.
Iść!
Koniec tury. I zobaczymy, czy zgadłem odnośnie zagrania. Bo trzeba pamiętać, że on ma coina.
Mój kosior chce krwi!
Jest rozjuszony berserker. I to nie jest za fajne, ale my oczywiście to ignorujemy. Zagrywamy Tresera i lecimy na twarz dalej. To jest najprawdopodobniej Dragon Tempo lub Pirat. Ale Pirat raczej jest bardziej agresywny i stawiałbym na Dragon Tempo. Więc teraz może się pojawić albo koń do plugawiciela i traduje tego Tresera Ogarów, albo
Co teraz?
3-6. Wtedy my tradujemy tym i tym. Dogrywamy miłą babunię i konnego Argentu i lecimy resztą na twarz, bo on raczej nie zaatakuje wtedy tym rozjuszonym berserkerem. Chyba że ma na ręce Blood to Ichor.
Belcher. No to nie jest za fajne. Teraz pomyślmy, jak to rozwiązać. Coś mi tutaj bójką śmierdzi. Nie chciałbym za bardzo tracić tego taunta. Więc chyba zagram w ten sposób. Bójka, bójka, bójka. Nie! Zaraz, rozjuszony berserker nie pasuje do agro. Ech. Czy na pewno tutaj konny Argentu plus Hero Power, czy jednak budować board? On to będzie deck najprawdopodobniej grający na Whirlwindach. Jak mi wpakuje dwa Whirlwindy, to będzie słabo. Więc zagram w ten sposób. Bo dzięki temu przy dwóch Whirlwindach on i tak nie ma co zrobić z babcią. I nie może bić tego damage'u na twarz, aczkolwiek jeżeli przejdzie przez tą babcię, to będę miał duży problem. Gdy dostanę to powiedzmy 10-12 damage'a na twarz. No to się nie dzieje.
Aby cię szybciej pożreć.
No tutaj zdecydowanie dwie dwójki. Nawet w ten sposób wytraduję, żeby coś mi zostało na wypadek jakiegoś massive removalu. No, ten rozjuszony berserker był kartą, która musiała zginąć, bo zostawiony na stole mógł powodować, że w jednej turze mi powiedzmy 16 damage'a wbije. Póki co nasze życie jest ładne, dodatkowo ustawiliśmy go na 13. W sumie nie wiadomo, co tu będzie grało. Bo tutaj jest jakiś shredder, niby N'Zoth, to wygląda na N'Zotha, ale do N'Zotha znowu rozjuszony berserker nie pasuje całkowicie, bo to jest jednak kreatura agro. Czy też tempo.
Przepraszam, ale palisz się.
Lokaj Medivha, nie ma źle.
Przyjmę każdy cios.
Jest tarczowniczka. Zaczniemy od tropienia. Zobaczymy, co tam dostanę. Glewiozuka, Zbieracz łupów i Wielka Ropucha. Tutaj zdecydowanie Glewiozuka.
Dogram tylko Giermka Argentu i Hero Power. O, dlatego, że ten ognisty nietoperz posłuży mi jako aktywator do Kill Commanda, a dodatkowo samego ognistego nietoperza jest łatwiej zabić. W sumie trochę szkoda, że nie był to Kill Command z trackingu. No ale liczę na jakiś top deck, wtedy mamy lethal.
Przyjmę każdy cios.
No, z tarczowniczką jest ciężej, ale zostaje nam więcej kreatur na stole. No fajnie, że poleciał na twarz. Moim zdaniem nie powinien rozbijać Loot Hoardera. To jest moim zdaniem błąd, by dawać Hunterowi karty. Czy mamy lethal? To jest 5, 7. Tak.
Ruszamy.
No, nawet miałem lethal z samego boardu, więc zdecydowanie źle to zagrał. Tą tarczowniczkę jeszcze bym zrozumiał, ale raczej bym polegał na tym, żeby wziąć Hero Power i na pewno miał jakiś removal na ręce. No w to nie wierzę, że taki kontrolny wojownik nie posiadał żadnego removalu. Więc pewnie były jakieś basze, była broń pewnie. Gule może jakieś. Nadawanie kart w tym momencie nie jest zbyt dobre. No dobra, mamy Worgena, mamy pierwszą, mamy drugą.
Twoja dusza będzie moja!
Z tych kart wyrzucę Kill Command i Quickshot wyrzucać.
Niech rozpoczną się łowy.
Myślę, że tak. Myślę, że to nie jest karta, która jest potrzebna na Zoloka. Przynajmniej nie do tego, żeby wmasować mu damage na początku. W początku chcemy utrzymać jak najlepszy board. Myślę, że tutaj nawet coinujemy w pierwszej turze. No, skoinuję. Do pająka. W następnej pająk, w następnej wielka ropucha plus Worgen lub Worgen plus Hero Power. Plus jest taki, grając z Zolokiem, że on się rani swoim Hero Power, a minus jest taki, że ma obrońców Argusa i tak dalej. No tutaj zdecydowanie Glewiozuka.
Poluję samotnie.
To trzeba wytradować, a tym lecimy na twarz.
Niestety, ale za dużo by mógł tutaj zrobić ten Knife Juggler, żeby pchnąć dodatkowe 2 punkty obrażeń przeciwnika. No tutaj zdecydowanie muszę jak najszybciej budować jak najlepszy board. Zagram tutaj Worgena i Wielką Ropuchę. Atakuję pająkiem, ale broń na razie zostawiam. Mam wrażenie, że aktualnie szybciej rozwijam swój damage na stole od tego Zoloka.
Moja tarcza za
No niestety jest Defender, o którym już mówiłem. Ale mamy Tresera Ogarów.
To ja.
Jego sobie zagramy. To teraz na co? Myślę, że na tego pająka. To poleci tu, to tu, to tu. No i że trafił, to atakuje bronią. Aktualnie mam 8 damage'a, ale i moje zdrowie nie jest w najciekawszym stanie. No niestety jest Soulfire. Byle nie sztućcowy, no. No tutaj zdecydowanie zwierzęcy. Ja muszę tutaj maksymalizować damage z boardu i zmuszać go do trade'ów. No teraz ja jestem w lepszej zdecydowanie sytuacji znowu. Tak się role odwróciły, bo ja mam ten pełniejszy stół. No, jego tab jest gorszy od mojego Hero Power w takim matchupie. I nie rozumiem do końca, po co w ogóle tapował. Po co tracił to życie. Musi zabić mi Hafera, musi zabić Houndmastera, ale to jest i tak 5 damage'a, 7, 9, które bierze na twarz. Więc w następnej turze Lethal z Hero Power.
Wyciągnijcie to! Wyciągnijcie to ze mnie!
Jako że tauntów nie może wyciągnąć żadnych, przynajmniej w tej talii się nie gra, więc tutaj konny agent, tu Hero Power i oczywiście wszystkim do przodu. A to jest jakaś dziwna sytuacja, w której on mnie może zabić. Pio plus Doomguard to jest aktualnie 6. Myślę, że w takim momencie powinienem zagrać mimo wszystko bezpiecznie i rzucę ten znak łowcy i zagram w ten sposób.
No z jednej karty już nie wyciągnie, z dwóch nawet Abusive Sierżant.
Gdzieś tam jest prawda!
O, nie dawał lethala. Dwa razy Abusive Sierżant, czy by dał? Nie. Więc myślę, że tutaj dobrze zrobiłem, tradując tego wilka pod sam koniec. To mi dało pewne zwycięstwo. Bo miał 7 many, jedną kartę na ręce, więc mogło to być, jak mówiłem, Pio, mogło dojść drugie Pio i też by był lethal. Dwa Abusive Sierżanty plus ten wilk, może?
Rexar kontra Rexar!
6, 7 plus 4 to jest 11, nie.
Co potrafi?
To by nie dawało mu wygranej. Tutaj trójeczki oczywiście odrzucamy, tylko zwierzęcego towarzysza zostawię. Mamy Giermka Argentu, mamy Worgena, więc myślę, że tutaj w pierwszej turze z coina wjadę z tymi dwoma jedynkami. Ale tutaj jest Firebat, więc tutaj zdecydowanie coin w upiornego pajęczaka. Jego agonia działa pierwsza, więc poleci najprawdopodobniej w twarz. A teraz Worgen plus Giermek na stół. W następnej zwierzęcy towarzysz, a potem to już się zobaczy, bo zależy, co dojdzie. No, nie ma sensu tego tradować, tak ci powiem. Ale ja za to muszę wytradować. I zagram tutaj jednak zbieracza łupów,
Dam to sobie, dobra?
dlatego że w następnej w razie czego mogę zagrać Hero Power plus jedynka, a mam w razie czego follow-up na czwartą turę, więc trochę trzeba tak myśleć przyszłościowo. A dodatkowe jedynki łatwiej cisnąć.
Pokażę im. Już.
No, Mad Scientist nie jest ciekawy. Zdecydowanie. Ale mamy Hafera, lecimy wszystkim w portret. Jest tylko jedno ale, które się nazywa Explosive Trap. Która na tak miękki stół. O, on też dostał Hafera.
Chodź tu i walcz, robaku!
Jeszcze Abusive. Jeszcze mocniej portretująca wersja. No ja jestem zobligowany do tego trade'u. To nie jest freezing, więc ja mu jeszcze strade'uję tą kreaturę. I teraz dopiero zagram. To jest Explo, tak jak sądziłem. W tym momencie no mam dużo opcji, ale mam też mało życia.
I myślę, że tutaj muszę iść w maksymalne value.
Światło.
Najprawdopodobniej będę musiał tradeować tutaj. Ten właściwie Abusive Sierżant z Haferem tak więcej porobił. Misza. Jest Misza. I Wilkor. No tutaj oczywiście idzie wszystkim na face. Ja tutaj zagram zwierzęcego towarzysza. Też dostaję Miszę. I zagram miłą babunię.
Ruszamy do walki.
I teraz tylko, żeby w tego Abusive'a poleciał. No niestety. Muszę wytradować tego Wilkola Arfa. A Misza sama w sobie stanowi dla niego duży problem do przejścia.
Bez obaw, słonka, kawaleria przybyła.
Konny Argentu. Więc talia bardzo podobna do mojej. No i atakuje. Ja oczywiście tutaj muszę rozbić tą... Albo w sumie nie muszę, zostawię się kolejnym tauntem. Na pewno to straduję. Wiecie co, nie nagrywam tego zbieracza łupów. Dlatego, że gdyby miał Unleash the Hounds, to już by przechodził przez moje taunty. Teraz to nie będzie tak proste. Mamy pewny strzał, a my mamy lethal. Więc okazałem się lepszym face'em.
Bez obaw, słonka, kawaleria przybyła.
Nie powiem, żeby to była łatwa wygrana, bo jednak dużo zmieniło to, że ja mam taką, mimo że to jest face i agro, to ja mam bardziej taką wersję, że tak powiem, kontrolną. Też zmieniło to dużo, że on dostał Hafera, ja dostałem Hafera, on dostał Miszę, ja dostałem Miszę. Ja miałem jak jego Miszę stradować, on nie miał jak mojej stradować. I właściwie to zaważyło o tej grze, że wygrałem. Dalej był Treser Ogarów. Też on tego nie grał. Najprawdopodobniej on miał pewnie w talii jedynki, dwójki, trójki maksymalnie. No ja mam trochę tych jeszcze czwórek. Trochę? Chyba dwie. W sumie. No ale dobra. Najważniejsze, że wygrałem. No dobra, to tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądnięcie i na razie.